Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z kariery bydgoskim Zawiszą. Dzisiaj czekają na nas wszystkie spotkania październikowe, czyli mecz z Wisłą, z Zagłębiem Lubin, Lechem Gdańsk oraz w Pucharze Polski z Podbeskidziem, który mam nadzieję uda nam się wygrać, bo Puchar Polski mimo wszystko jest chyba taką najprostszą drogą do pucharów, dlatego wolałbym się na nim głównie tutaj skupić, nie odpaść za szybko i mieć szansę do końca na właśnie awans do co najmniej tej Ligi Europejskiej poprzez Puchar Krajowy. Wtedy nie musimy się aż tak mocno martwić o ligę, tym bardziej, że no nie mamy szans spaść do niższej, jako że niestety pierwszej ligi w FIFA nie ma. No i co? Legia i Lech wygrały swoje spotkania niestety. Dlatego jeżeli my się potkniemy, to troszeczkę nam uciekną. Plus jeszcze Wisła nas wyprzedzi, jeżeli uda im się wygrać, dlatego no tutaj zwycięstwo to będzie taki mały musik. A jeżeli chodzi o naszych piłkarzy, to wygląda to dosyć fajnie, bo większość ma tą formę taką zwyżkową. Jedynych piłkarzy, no to mamy tutaj Skrzyńskiego i Ziajkę z ławki i Markowskiego. No jednak ich po prostu może nie będę wystawiał lepiej w tym spotkaniu i jakoś to przeżyjemy. Dlatego Ziajka zejdzie, wejdzie sobie w jego miejsce. Oj, Petesza chciałem, no to nie będzie Dudek. No i to na tyle. A my teraz przechodzimy już do samego spotkania. Gramy na stadionie Wisły. Czyli to niestety tego atutu własnego boiska nie mamy, który jak do tej pory mocno nam pomaga. Wisła sobie niech w sumie wyjdzie w strojach tych domowych, a ja was teraz zapraszam na skrót. Mecz z Wisłą. Jesteśmy już na stadionie. No i co? Nastąpi teraz prawdopodobnie przywitanie zespołu, wylosujemy połowy i przechodzimy do pierwszej akcji z minuty 22. Drygas, zagranie do Luisa Carlosa. Carlos w polu karnym uderzenie, ale niestety bramkarz dał radę piłkę wybić. Minuta 32. Tym razem Masłowski. Dobre podanie prostopadłe do Vasconcelosa, ale Miśkiewicz po raz kolejny piłkę wybija. Minuta 36. Fatalny błąd tutaj Głowackiego. Vascounselos przejmuje piłkę, sytuacja sam na sam, no i tym razem już nasz zawodnik się nie pomylił. Wychodzimy na prowadzenie 1-0. Kolejna akcja, którą zobaczymy, miała miejsce pod koniec pierwszej połowy, minuty 44. Czekaj, wrzutka, tutaj Bunoza, przedłużenie niezbyt udane, ale do piłki dopada mimo wszystko Garguła, ale obok bramki. Do 61. Teraz Wójcicki z rzutu rożnego. Wójcicki wrzuca, Vascounselos strzela, piłka minimalnie nad poprzeczką. I to 74. Podanie prostopadłe do Gulona, Głowacki po raz kolejny popełnia fatalny błąd, no i kosztuje on utratę bramki Wisłę. Prowadzimy 2-0. Jak do tej pory, może nie jakieś piękne akcje z naszej strony, ale po prostu wykorzystanie błędów przeciwnika i to w sumie jest chyba najważniejsze. Minuta 80. Luis Carlos znów wrzuca, tutaj Abbot, dobry strzał i 3-0. Wisła dosyć mocno już rozbita, ale to nie koniec ciekawych sytuacji w tym meczu. Minuta 90. Dobre podanie do Chrapka, Chrapek strzela, bramkarz broni, tutaj piłki dopada jeszcze Brożek, no ale niestety kończy się to golem 3-1. To jeszcze nie koniec tego meczu. A wyprowadzimy jeszcze jeden atak. Dudek do Wójcickiego. Wójcicki na skrzydle ma sporo miejsca. Schodzi do środka. Uderza. Błąd Miśkiewicza. 4-1.
Jesteśmy już po meczu z Wisłą, udało się wygrać 4-1. Naprawdę super wynik, biorąc pod uwagę to, że no Wisła jednak ma dosyć dobrą drużynę. To wyszło nie najgorzej. 7 strzałów naszych przeciwników, tylko jedna bramka, także też nasz bramkarz popisał się dzisiaj sporymi umiejętnościami, w przeciwieństwie do Miśkiewicza, który właściwie puszczał praktycznie wszystko, co się dało. Jak pokazała ostatnia bramka Wójcickiego. A my mamy kolejny raport z Niemiec, który sobie zresztą za chwilkę przeczytamy, ale wcześniej mamy konferencję prasową, która jest jednak chyba nieco ważniejsza w tym momencie. No, na skautowanie mamy całe pół roku, a tutaj jednak na konferencji mamy dosłownie chwilkę. I może pochwalimy naszą drużynę, myślę, że to będzie ok, a to sobie w sumie może potem zobaczymy. A chciałbym wyjść w pierwszym składzie. No, kurczę, nie chciał sobie psuć tutaj morali, ale Vascounselos też jest w świetnej formie, nawet lepszej niż Abbot. No dobra, to tylko Zagłębie, więc powinniśmy sobie dać radę, tym bardziej, że w FIFA nie radzi, w sumie nawet nie wiem, jak ona sobie radzi w prawdziwym, ale tutaj chyba dosyć nisko było w tabeli, więc mam nadzieję, że uda się ich pokonać. Zmian, może ten Ziajka niech wróci zamiast Dudka. Ok, i to chyba na tyle zmian, i przechodzimy sobie już do meczu. Zagłębie jest na miejscu, nie ma tu napisane, nie, ok, czyli musimy przejść do tabeli. Zagłębie jest na 12 miejscu, no właśnie. Cały czas mamy po te 19 punktów, zarówno my, Legia, jak i Lech. Trzeba się tutaj jakoś wybić, tym bardziej, że mamy najgorszy bilans bramek, przynajmniej na razie. Postaram się to nieco poprawić. No ale teraz przechodzimy już oczywiście na nasz stadion. Stroje takie mogą zostać, a ja zapraszam na skrót. Kolejny mecz czeka nas już za chwilkę. Tym razem oczywiście Zagłębie Lubin, gramy u siebie. Stadion prawie wypełniony w całości. Zaczynamy od minuty 8, kiedy fatalny błąd jednego z obrońców, Dryga, strzał finezyjny. Bramkarz w sumie nie dał rady się nawet ruszyć, nie miałoby to większego sensu. Prowadzimy 1-0. Po raz kolejny Dryga z świetnym pressingiem przejmuje piłkę od jednego z przeciwników. Popędził pół boiska. Drygas, Drygas, 2-0. Znakomity początek. Jeżeli prowadzimy 2-0 po 20 minutach, no to tutaj zwycięstwa oddać nie możemy po prostu. To 24. Carlos do Masłowskiego. Masłowski strzał. Poprzeczka. Mało brakowało. Druga połowa, minuta 51. Przybecki wrzuca. Mamy tutaj Bilka, Bilek. No i niestety 2-1. Dobrze wykonany cały fragment. Teraz atakuje już nasz zespół. Minuta 62. Prozdanie, proste podanie do Carlosa. Carlos spokojnie. 3-1. Kolejny mecz za nami, tym razem wygrana 3-1, więc dobra seria trwa dalej. Dwie bramki Dragasa, jedna bramka Luisa Carlosa oraz jedno trafienie Bilka chyba, tak się ten pan nazywał, jeżeli się nie mylę. Legia wygrała swój mecz 3-0, my 3-1, więc cały czas powiększajemy ten bilans bramkowy między nami. Mają oni większy. O, Lech tylko zremisował. Drodzy Państwo, więc uciekamy troszeczkę drużynie z Poznania. Mamy 2 punkty więcej i wiecie co, tak w trakcie meczu Naszła mnie taka myśl, że w sumie powtarza się troszeczkę sytuacja z kariery z FIFA 13, kiedy graliśmy tym Bayerem Leverkusen. Tam też mieliśmy właśnie Bayern, Borussia, no i nasz zespół, gdzie właśnie tak ta wielka trójka mniej więcej się zawsze wyznaczała, a tak tutaj wygląda to podobnie. Ciekawe, czy tak do końca sezonu wytrzymamy. No jak na razie Legia to jednak to widać, że zdecydowanie najlepsza drużyna. 16 bramek na plus, tylko 4 stracone, jedna porażka do tej pory i to z nami, warto zauważyć. To ciekawe. Dobra, i co my tu mamy? Pewnie jeszcze więcej raportów, a nie, tylko jeden. I konferencja prasowa przed meczem z Lechią, na której pochwalimy Carlosa za 7,5 forma, to jest naprawdę wow. Abbot dziękuję za to, że daliśmy mu szansę zagrać w poprzednim spotkaniu. No a teraz niestety wejdzie już na boisko Vascounselos, który zagrał w poprzednim spotkaniu chyba ostatnie 8 minut, jeżeli dobrze pamiętam. Ziajka już nie ma tej formy na minus, super. Wróciło do normy wszystko. Składu chyba nie będę zmieniał, no jeżeli każdy zawodnik ma formę zwyżkową, to jest naprawdę, no, dla trenera sytuacja idealna. Okej. Gdzie gwiazdki już mamy? Czy my nie zaczynaliśmy czasem z półtora? Teraz kurczę, nie wiem w sumie już. No dobra, nieważne. Przechodzimy sobie do kolejnego spotkania. Po raz kolejny gramy u siebie, czyli punkty powinniśmy zdobyć bez większych problemów. No ale tym wszystko trzeba walczyć. Zapraszam na skrót. No i nadszedł kolejny mecz. Tym razem oczywiście naszym rywalem jest Lechia Gdańsk. Zespół, z którym na pewno będzie grało nam się dobrze. Jako, mam tu na myśli relacje między oba klubami. No i zaczynamy od minuty 9. Masłowski, podanie prostopadłe do Wójcickiego, Wójcicki strzela do Carlos, dopada się do piłki, świetny strzał, piłka w samo okno i mamy gola na 1-0. Tym razem przeniesiemy się do akcji z minuty 15. Drygas strzał z daleka, dobra próba, ale bramkarz w sumie bez większych problemów wybija. Na 23 Masłowski strzela 2-0, dobry strzał naszego pomocnika, kolejna bramka, rozkręca się ten zawodnik. 129 Wójcicki, naprawdę mega uderzenie. Nie wiem, czy to nawet czasem nie było zewnętrzną częścią stopy. Niedokładnie się nie dałem rady przyjrzeć, ale gol całkiem przyzwoity. 3-0. To 61. Pazio, wrzutka na Buzałę, Buzałę strzela, ale Witan broni. Witajcie po kolejnym spotkaniu, tym razem z Lechią, wygranym 3-0, po raz kolejny dosyć wysoko. I zbliżamy się powoli tą różnicą bramek, być może do Legii nawet. No, przewaga w strzałach była ogromna, co zresztą pokazuje wynik. Szkoda, że tylko 3-0, mogliśmy wygrać jeszcze wyżej. Ale też bez przesady. No i teraz mecz pucharowy z Podbeskidziem. Jeszcze zanim zaczniemy. Tak to wygląda, czyli mamy potem 4 dni mniej więcej wolnego między meczem Pucharu Polski, a potem ligówką z Pogonią. Dlatego wystawię chyba jednak skład tutaj mocniejszy, a potem jeżeli będą problemy z No, z energią to potem już się pomartwię później, bo to tylko liga. Na 3 punkty najwyżej stracimy. To się da odrobić, a gorzej, jeżeli właśnie stracimy, odpadniemy w pucharze. No wtedy to już mamy przekichane od razu. Nie da się tabeli sprawdzić w tym momencie. Chyba że w biurze, w sezonach tabelę. Okej, ale nie Pucharu Polski. O, właśnie chodzi o Ekstraklasę. Legia przegrała. O, super. Czyli jesteśmy samodzielnym liderem w tym momencie. Wow. No i zbliżamy się tym bilansem bramek. Jest dobrze, mamy 2 punkty przewagi nad Lechem i być może teraz wszystko zależy w sumie od nas, czy utrzymamy się na pierwszym miejscu, czy też nie. Nie musimy patrzeć, jak poradzi sobie reszta zespołów. A my przechodzimy... O nie, deszcz, niedobrze, niedobrze. No ale trudno. Przechodzimy do meczu. Ostatni mecz już pucharowy, z Podbeskidziem oczywiście. Deszcz na pewno nie ułatwi nam zadania. Na razie zawodnicy wychodzą na stadion, wypełniony w sumie po brzegi. Jak widać w Bielsku Białej jest to chyba dosyć spore wydarzenie. Zaczynamy od minuty 9. Dobry strzał, który mógł zaskoczyć Witana, ale tak się nie stało. Cały czas 0-0. Minuta 39. Golą zagranie do Wójcickiego. Wójcicki strzela. Bramkarz dał radę piłkę zatrzymać. Minuta 42 teraz. Wójcicki po raz kolejny. Wrzutka Vascounselos nad poprzeczką. Już druga połowa, minuta 48. Tutaj za dużo miejsca zostawiliśmy napastnikowi przeciwnika. No i Pawela pokonuje naszego golkipera. Przegrywamy 0-1. W tym momencie to piłkarze Podbeskidzia mają awans, a teraz minuta 56. Vascounselos strzał obok słupka. Do 69. Drygas świetnie znalazł Carlosa, no i Carlos nie pomylił się. Udało się doprowadzić do wyrównania 1-1. I końcówka już sama. I to 88. Ziajka, świetnie przyszedł tutaj obrońca, Ziajka strzał 2-1. No i jesteśmy po ostatnim spotkaniu w tym odcinku. Naprawdę ciężkim spotkaniu, wygranym tylko 2-1 i to jeszcze przegrywaliśmy. No i wielkie gratulacje dla Ziajki, który przez ostatnie 4 miesiące nie był zbyt aktywnym piłkarzem naszego zespołu. A tu nagle wystrzelił i zdobył w sumie chyba najważniejszego gola do tej pory, dając nam oczywiście awans do kolejnej rundy. I ciekawe, z kim zagramy, czy zagramy z Koroną, czy nastąpi teraz jakieś losowanie, zobaczymy za chwilkę. Jak już reszta zespołów rozegra swoje spotkania, czyli prawdopodobnie już w następnym odcinku. Teraz jeszcze tylko sobie przesymulujmy szybko do meczu z Pogonią. Zerknijmy na... O, kontuzję treningu, nie wesoło. Na jeden dzień. A kto? Bartkowski. No ale pierwszego, czyli wystąpi chyba w tym meczu, co? Bo drugiego jest mecz, nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie. A teraz jeszcze szybka konferencja, na którym wypowiemy się na temat, powiedzmy, Wójcickiego. Pochwalimy go. Zdecydowanie to zasługuje. Dostaliśmy dodatkowe 6,5 tysiąca za awans. Okej, i to chyba będzie na tyle. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Dzięki za uwagę. Cześć.